Witam wszystkie hodowczynie, hodowców na aukcji gołąbków, pierwszej praktycznie w tej roku i ostatniej gołąbków od kolegi Raimund Suchy z Niemiec. Jest to hodowca lotujący w oddziale Henne Troisdorf koło Kolonii. Postanowiłem tutaj na aukcję przeznaczyć 15 gołąbków. Jest to pierwsza i ostatnia aukcja też w tym roku. Dlaczego Raimund Suchy? Koledzy, no tutaj mogę powiedzieć, że jest tych gołębków w Polsce już trochę. No znamy kolegę Raimunda, jest to Polak, który lotuje w niemieckim oddziale. Bardzo mocno leci. Nie wiem, czy na tą chwilę nie ma jednej z najlepszych kolekcji gołębi doktora Mariena, no gdyż no, praktycznie rozpłód Raimunda jest zasilony, można powiedzieć, w 98% gołębiami od doktora Mariena. Znają się od 30 paru lat, są przyjaciółmi bliskimi. Także warto te gołąbki sobie zakupić. Co tu mogę dodać z tego roku? No to co wiem, no to mam okręg Kalisz u mojego przyjaciela Sylwka Urzyńskiego, samiczka oryginalna na defowskiej obrączce robi dwie jedynki z maratonu. No to co wiem, no na pewno zrobiła tych lotów więcej. No i tutaj taki fajny akcent mam tutaj u mnie w oddziale 367, oddział Świebodzin, kolega Krzysiu Lewandowski. Latał tymi gołąbkami, wylatał mistrza z całości, mistrza z gołębi typowanych. Ma najlepszego pierwszego, trzeciego lotnika. Tych lotników ma dość dużo. No i głównie do tego wyniku tam się przyczyniło dużo gołębi od Raimunda Suchego, no gdyż tutaj mamy mocny taki kontakt z Raimundem. Tutaj pokażemy koledzy, no bo tu w 21 roku ja latałem tymi gołębiami, też miałem ich do lotu 36, na pierwszy lot zakoszowałem 35, na ostatni lot ich poszło 31. Tutaj Łukasz jakby mógł pokazać puchary, które mi gołąbki zdobyły tu na górze. To są wszystko gołąbki zdobyte za jeden sezon. Tu mistrzostwo zdobyte w oddziale, wszystkie lotniki, bo miałem pierwszego, trzeciego, czwartego, piątego, siódmego, ósmego. Z tyłu są tam zdjęcia tych gołąbków, nie będziemy tego wszystkiego ruszać, bo narobimy bałaganu. I tutaj mamy też piękny puchar. Dostaliśmy za najlepszego lotnika. Pierwsze gołębie z lotu były. To jest na sekcję mieliśmy. Także no mega, mega mogę polecić. No hodowla świetna. Wyniki z 25 roku, koledzy, no też no tutaj wiadomo, u Raimunda trzeba się spodziewać, że są to najlepsze ptaki. W tamtym roku było to samo. Mamy generalnego mistrza pierwsze miejsce, pierwszy RV Meister, pierwsza najlepsza lotniczka, pierwszy najlepszy roczny, młody gołąb, pierwszy Beste Meisterschaft des Lufty, pierwszy Verbandsmars MSRV, pierwszy Verbands MS Jarling, drugi Jarling Meister, najlepszy mistrz, najlepsza samica o numerze 851, trzecia najlepsza samiczka 927, pierwszy Astauben w miesiącu maj 210 końcówka obrączki, czwarty Astauben w miesiącu maj 210 gołąbek, pierwszy Astaube, najlepsze lotniczki ma pierwszą, czwartą, piątą, ósmą, dziewiątą, dziesiątą, 13. Dwa razy pierwszy konkurs, wydolność lotowa 63%. Tutaj mamy też z tyłu Raimunda lotniki.
No to tu mamy najlepsza lotniczka, jest to samica, która zrobiła 12 konkursów, 851 numer obrączki, 683 as punkty. Najlepsza roczna 13 konkursów, później mamy 12 konkursów, 12, 11, 11. Roczne z 11 konkursami. Pierwsza, druga, czwarta, trzecia, także mamy 11, 10, 10, 10, 9, 9, 9, 8, 7, 7, 7, 7. Także koledzy, no tutaj Raimund w tamtym roku miały, nie wiem czy takie same albo czy nie lepsze wyniki. Rok po roku wydolność w granicach 65%. Także gorąco polecam. Jak w razie co pytań dzwonić, wszystko podpowiemy. Także 15 gołąbków Raimund Suchy. Przejdziemy do prezentacji gołąbków. Także zapraszam do licytowania. Dobry lot.